Odpowiedź dla pani Anny. Czy ta sytuacja jest korzystna dla mężczyzny? Już patrzymy sobie. To znaczy powiem tak, ja nie widzę tej niekorzyści, ja nie widzę niekorzyści, tylko widzę tak, że i tak to jest to sytuacja chwilowa, on tutaj, ta osoba do pani wróci, ta osoba do pani wróci, natomiast on inaczej odbiera całkowicie rzeczywistość niż pani. Tutaj on tak jakby nie stosuje takiego systemu autorefleksji, tylko patrzy, czy mu to się opłaca, czy mu to się nie opłaca. Czy wasza relacja przetrwa? To już jest w pierwszym pytaniu tej odpowiedzi, że tak, jak najbardziej. Natomiast spójrzmy sobie, jak to wygląda, pani Anna i ten mężczyzna. Tutaj jest bardzo dużo zamieszania, jak widać. Proszę zobaczyć, jakie karty się pokazują. Bardzo dużo zamieszania. Karty pokazują bardzo niestabilny związek. W takim sensie, że są okresy bardzo, powiedziałabym, dobre, a są okresy takiego odejścia, odchodzenia, a potem znowu przyjścia. To jest tak, że on taką ma naturę ten mężczyzna. Ten mężczyzna jest ogólnie niestały. Natomiast ja tak widzę, patrząc na panią, patrząc na tego mężczyznę, że on powraca do pani, potem znowu coś się dzieje, odchodzi, potem znowu powraca i potem znowu tutaj wraca, więc jest droga. Może być taki okres, że długo go nie będzie słychać od niego, a potem znowu po prostu powróci, więc bardzo niestabilnie, sporo nerwów. Czy pani może mu pomóc? No, wie pani co, to jest taki charakter człowieka przede wszystkim. W jaki sposób tutaj może pani tutaj jakby pomóc? No, jeżeli mężczyzna ma taki charakter, pani też musi myśleć o sobie. Tutaj gdzieś się nam w życiu zagubiło taka rola mężczyzny w związku, że to mężczyzna powinien dbać o kobietę, a nie kobieta o niego. Jeżeli mężczyzna odpowiednio dba o kobietę, to kobieta też wie, w jaki sposób zadbać o niego. Czy może pani mu pomóc? Powiem szczerze, że nie bardzo. Dlaczego? Dlatego, że jego charakter tutaj w grę wchodzi. Jego charakter w grę wchodzi, bardzo trudny, bardzo narcystyczny. Jest tutaj karta cesarza, taki bardzo, powiem, bardzo trudny. Bardziej może pani pomóc sobie, w takim sensie właśnie pozytywnym, bardziej w sensie takiego właśnie spojrzenia. I teraz czy odejście tego mężczyzny? To już od razu odpowiem. Było zachowaniem kierunku osób trzecich? Nie, nie, on się po prostu nudził. I czy ta sytuacja będzie korzystna dla pani? Tak, bo pani dojrzeje w pewien sposób, pani dojrzeje, pani tutaj wyciągnie wnioski pewne.
przede wszystkim i zaopiekuje się sobą. Spójrzmy, co aniołowie mówią do Pani. Już patrzymy sobie, Pani Joanna. No proszę. Anioł komunikacji. Pani ma przy sobie naprawdę ciepłą energię, przyjemne energię. Zawsze Pani spotyka odpowiednie osoby, które Pani pomagają, więc w momencie, kiedy ja tak czuję, że w momencie, kiedy Pani już tak jakby całkowicie się poskłada, w momencie, kiedy Pani całkowicie dojdzie do siebie, to ten mężczyzna tak poczuje podświadomie tą energię i powróci do Pani, ale nie na długo. I spójrzmy, co mówią karty rady. Zobaczmy kartę rady z Etelli dla Pani. Jest to długie czytanie, troszeczkę. Brak aktywności u Pani. Jest brak aktywności, więc proszę zająć się sobą. Robić to, co Pani lubi, prawda? Nie myśleć o tym sobie, o mężczyźnie. Mężczyzn jest dużo na świecie. Pozdrawiam.